Na początek prawidłowe żywienie. Teoretycznie mógłbym powiedzieć, że to jest odżywianie, natomiast to nie jest jedzenie, bo jeszcze to, co zjemy, musi się przyswoić. Więc dzisiaj będę mówił oprócz tego, oprócz tego, co należy jeść, jak należy to jeść i w jakich proporcjach, co robić pomiędzy posiłkami, tak aby to się wszystko przyswoiło w jak najlepszej e, ilości. I teraz tak, e, kto z Państwa ćwiczy chociaż raz w tygodniu? O, sporo, dobrze, fajnie. No to mam nadzieję, że to Was zainteresuje. Eee, może powiem coś o sobie. Eee, czternaście lat w sporcie jestem. Na, na początku biegałem, później uprawiałem sporty walki, kickboxing, Krav Maga. Później byłem dwa lata w wojsku na ochotnika jako podchorąży, pięć lat na siłowni no i dwa lata jestem trenerem personalnym. Więc troszkę doświadczenia zebrałem przez ten czas, troszkę rzeczy widziałem. Mam nadzieję, że to, o czym ja powiem dzisiaj, okaże się dla Państwa bardzo, bardzo przydatną informacją. Na początku chciałbym Państwu powiedzieć o tym, w jaki sposób należy ułożyć nasz plan żywieniowy, bo tak naprawdę to jest plan, musimy to zaplanować. Mam tutaj bardzo przydatne flamastry, którymi będę się dzisiaj wysługiwał. I chciałbym Państwu opowiedzieć o takiej piramidzie żywieniowej, piramida żywieniowa z Harvardu, e, najnowsze badania, której ja używam, aby być e, szczupły, oprócz tego, że się ćwiczę. E, Proszę mi powiedzieć, kto z Państwa uważa, że powinno się jeść na przykład dużo mięsa? Dużo mięsa? Jest, jest trzy osoby, dobrze. A kto uważa, że powinno być mało mięsa? O, jest więcej, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj, to tutaj wpiszemy mięso, słodycze i produkty mleczne. Dobrze, powiedzmy sobie tak, mięso znajduje się w naszej piramidzie żywieniowej. Nie mogę powiedzieć, że nie należy go jeść, natomiast powinno go być bardzo mało. Dlaczego? Mięso, co prawda dostarcza nam białka, białko jest niezbędne do wzrostu, natomiast większość ludzi je go zbyt, zbyt dużo. Gdy jemy go za dużo, ono zaczyna zalegać w jelitach, tworzą się złogi kałowe.
Również zakwasza organizm, tak? Podczas, podczas trawienia białka i ogólnie mięsa wytwarzają się metabolity, których ludzie często, organizm ludzi nie są w stanie wydalić w takiej ilości, w jakiej, w jakim, w jakim one powstają w organizmie. Więc mięsa należy jeść bardzo, bardzo niewiele, dlatego jest na, na samej górze tej piramidy. Poniżej są słodycze. No myślę, że się Państwo do, za, za, zakładam, że Państwo wiedzą, dlaczego one tam są. Tak? Co prawda dają dużo energii, ale to jest zastrzyk jednorazowej energii, który później jak zjemy dużo cukru, nasza trzustka, insulina zaczyna się wytwarzać. Dzięki te, przez to poziom cukru co prawda wzrasta, ale później bardzo szybko opada i znowu jesteśmy głodni. Tutaj pani dietetyk kiwa głową, dziękuję. To jest dla mnie naprawdę też potwierdzenie mojej wiedzy, którą zdobywałem przez lata. Produkty mleczne, tutaj również też jest ich bardzo niewiele. Co prawda jest w nich białko, natomiast nie ma tam jednego kluczowego aminokwasu, przez co one, przez to białko zwierzęce, mleczne nie jest zbyt dobrze przyswajane przez organizm ludzki w takiej ilości, jest, jest niska przyswajalność. Również problemy z laktozą się pojawiają, nie wszyscy tolerują laktozę, nie wszyscy trawią laktozę. Także tutaj, tutaj też laktoza jest cukrem, którym się odżywiają bakterie często w naszych jelitach. Dobrze. Poniżej, troszkę większej ilości, umieścimy sobie takie rzeczy jak o, drób, ryby, jajka. Dobrze. Jeśli chodzi o drób, tutaj mamy już troszkę lepiej, natomiast jeśli, jeśli chodzi o produkty, produkty sprzedawane w sklepach, tak, hodowane przez wielkie koncerny, ten drób nie jest zbyt dobrej jakości. Często te kury są trzymane w klatkach, one są mało wybiegane, nie widzą słońca, ich karma nie jest zbyt taka, jak, jak powinna być. To nie, nie są takie, nie, nie łudźmy się, to nie są kury, które nasze babcie sobie hodowały, które one sobie chodziły, jadły sobie trawę, tak? To, to jest już w tym momencie produkcja, dlatego jak na przykład pójdziemy do sklepów i spojrzymy sobie na półki, niektóre mają produkty napisane organiczne, jedzenie organiczne. Co to oznacza, że inne nie są organiczne?
Dobrze. Tutaj w następnej, jeśli chodzi o drób, jeśli chodzi o drób, to jak już chcemy coś kupować, nie mamy dostępu do takiego jedzenia prawdziwego, to indyk, bo indyki, indyka się nie da trzymać w klatce. One, one chodzą w takich dużych grupach, w takich kojcach. Jeśli chodzi o ryby, z rybami też trzeba uważać. No niedługo wy, zaraz wyjdzie, że mówię, że będziemy jeść, jeść same ogórki. Natomiast z rybami też trzeba uważać, bo ryby potrafią zawierać dużo metali ciężkich. Niestety nasz, nasz, nasz przemysł zanieczyścił, zanieczyścił troszkę morza, więc produkty ryby z puszek zawierają oprócz tego glinu, również rtęć, która się odkłada w naszych organizmach, jeśli nie jest wydalana. Więc tutaj, jeśli chodzi o ryby, często te jeziorowe, hodowane przez zwykłych rolników są zdrowsze niż te z mórz dzikie, jakieś atlantyckie. To tak mała podpowiedź. I jajka. Jajka też się znajdują, znajdują w, nasz, w naszej piramidzie. Białko jajka jest uznawane przez Światową Organizację Zdrowia jako taki wzór białka dla człowieka. Tak? dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt osiem procent przyswajalności takie białko jajeczne ma. Oprócz tego ma dużo witamin yy, oraz cholesterolu. Cholesterolu nie trzeba się bać, natomiast trzeba go ograniczać. O tym dzisiaj nie będę mówił, dlatego ma, mamy mówić o sportowcach, amatorach. Widzę, że tutaj Państwo dobrze ćwiczą e, często, więc tutaj, jeśli Państwo zauważą, ta piramida ma na celu poprawienie Państwa witalności, bo sportowcy muszą być witalni. Kto się ze mną zgodzi? Sportowcy muszą być witalni, super, wszyscy. Dobrze. W następnej kolejności umieścimy sobie fasolowate i orzechy. Hasłowo napisałem. Fasolowate, czyli e, ciecierzyca, fasola, to co wszyscy znamy, orzechy, soczewica, tak. E, można już je jeść już w większej ilości, natomiast no niestety powodują gazy. Gazy powodują przez, przez to, że często w organizmie się źle trawią. Tak? Są, są jedzone często w nieodpowiednim środowisku, w nieodpowiedniej ilości. Eee, Czy, czy często trzeba je umieć dobrze zjeść. Na przykład orzechy trzeba, przydałoby się wcześniej namoczyć. Dobrze, tutaj już mamy na szczęście lżej. Troszkę, mam nadzieję, że nie nastraszyłem. Tutaj już ta piramida już będzie coraz bardziej bezpieczna w miarę schodzenia w dół.
Owoce i warzywa. Kto uważa, że warzywa są zdrowe? Super, dziękuję. Tak, dokładnie, warzywa są zdrowe. E, owoce jak najbardziej również. Mają dużo witamin, dużo błonnika. Błonnik jest bardzo istotny w naszej diecie, również w diecie nie tylko sportowców, ale na, na tym się będę tutaj dzisiaj skupiał, ponieważ błonnik z warzyw i owoców w naszych jelitach poprawia perystaltykę, czyli to, w jaki sposób nasze jelita pracują. Nasze jelita są drugim mózgiem. Jeśli nasze jelita nie będą dobrze pracować, nie będą dobrze przyswajać składników odżywczych, nie będziemy mieć siły na trening. Zapomnijcie o jakichś przy, przyrostach, czy możliwościach treningu, czy, czy zmianach w sylwetce. To również jest przy odchudzaniu, przy moich klientach bardzo ważne. E, więc warzywa nam dają, dają i owoce błonnik, jak również witaminy niezbędne e, do prawidłowego funkcjonowania e, naszych komórek. Owoce dają też nam proste cukry, ale to zaraz o owocach przejdziemy troszkę dłużej. I tutaj ktoś, ktoś ma jakieś pomysły, co będzie na samym końcu? Jeszcze dwie rzeczy nam zostały. Woda. Generalnie tak, woda będzie, ale już przy indziej, bo ona tutaj jest, tu jest, tu jest, tu jest, wszędzie jest woda. Kasze? Bardzo dobrze, zboża. Widzę, że pani, pani to nie powinna się odzywać, bo pani to wszystko wie. <laughs> Dziękuję. E, zboża. Zboża tutaj występują. Czyli tak, e, zboża dają nam błonnik tak jak wyżej, przy owocach i warzywach. Tak jak już wspomniałem, tutaj błonnik pełni bardzo ważną funkcję, bo często ludzie mają bakterie w jelitach, które wytwarzają, ich metabolity są toksyczne. Jeśli one się będą wchłaniać, to po prostu te bakterie zatoksyczniają nam organizm. Błonnik z tych owoców, warzyw, zbóż w jelitach pozwala na to, że ten błonnik wchłonie te toksyny i mechanicznie część tych złogów razem z bakteriami usunie poza organizm. Więc zboża tutaj, to tutaj też również węglowodany złożone, które dają nam dużo energii do treningu. Nie, nie należy o tym zapominać, że nie tylko ogórki, bo tutaj właśnie mówimy o sportowcach, więc oni muszą mieć dużo energii do treningu. Oni bardzo dużo ćwiczą, oni ćwiczą nawet, nawet niektórzy dwa razy dziennie, więc bez tej energii oni po prostu nie dadzą rady tego treningu zrealizować, nie będą mieli postępów, a na tym im zależy, bo to są bardzo ambitni ludzie.
I ostatnia rzecz w tej piramidzie, którą ci sportowcy używają, aby być zdrowym, być witalnym, to, uwaga, tak, dokładnie tak. Naukowcy z Harvardu udowodnili, można tak powiedzieć, czyli, czyli z dużą pewnością stwierdzili, że ruch jest niezbędny dla zdrowia. Dlaczego? Pracuje nasze serce, które potrzebuje ruchu, które musi częst, y, trzy razy przynajmniej w tygodniu podnieść tętno swojego, swojej pracy powyżej stu trzydziestu uderzeń na minutę. Trzy razy w tygodniu to jest minimum, aby serce były, było zdrowe, aby naczynia wieńcowe były wokół serca dotlenione. Podczas ruchu wytwarza się e, e, związki tlenu i azotu, tak to nazwę, e, które, które też magazynują się wokół, wokół serca, wokół naczyń wieńcowych, powodują rozszerzanie tych naczyń wieńcowych, przez to nie, ci ludzie nie mają takich zawałów. E, mięśnie pracują, stawy pracują. To często myślę, że nie tylko ja, ale wy też macie takie doświadczenie, że łatwiej jest chodzić pół godzi-, pół godziny w kółko niż stać pół godziny. Macie takie doświadczenia? Dokładnie. To właśnie dlatego. Ruch powoduje to, że organizm nie lubi stać w miejscu. Znacznie łatwiej jest chodzić, tak jak ja teraz tutaj chodzę. Mi jest łatwiej chodzić. Moje stawy pracują, prześlizgują się pomiędzy sobą chrząstki. One się smarują, tak? Mięśnie, gdy pracują, do, dociera do nich więcej krwi. Przez to te metabolity, które one wytwarzają, nawet gdy nie pracują, bo komórki oddychają, nawet gdy my leżymy. Więc e, tam są te metabolity i ruch pomaga je z, usunąć z tych mięśni. Więc to jest piramida według Harvardu. Ja tą piramidę stosuję na swoich klientach, stosuję ją też na sobie i ona działa, tylko się trzeba przyłożyć. Dobrze, tutaj było, tutaj było o wodzie dobrze wspomniane. To teraz przejdziemy do wody. Dobrze, ile powinno się pić na, w ciągu dnia litrów? Dwa, minimum, tak, mają Państwo rację, minimum dwa litry. Eee, dwa litry to jest tak w zimę, jak ktoś nie ćwiczy, to w zimę to jest dwa litry, bo organizm trzeba płukać. Eee, trzeba płukać, żeby te metabolity, które są odprowadzane z mięśni, jakoś muszą być usunięte z tego organizmu. Tak często ludzie ograniczają podaż soli. Ograniczają? A dlaczego?
Podnosi ciśnienie, tak mówią, że podnosi ciśnienie. A dlaczego podnosi ciśnienie? No jak się nie, nie płuka organizmu, to sól jest zatrzymana. Jakby się napił wody, to nadmiar soli by został odprowadzony z organizmu. Ale jak nie pije wody, no to zatrzymuje w organizmie wodę. I przez to podnosi ciśnienie. Dlatego picie wody jest bardzo ważne. Jaką pijemy wodę? Mineralna, tak. Super, nie, nie, gazo, nie gazowana. No to spokojnie, spokojnie. Podstawy, podstawy. Eee, mineralna, niegazowana, jaka jeszcze powinna być? Co z temperaturą? Ciała, ciała, czyli ciepła, tak naprawdę, tak naprawdę ciepła, bo pokojowa to jest dwadzieścia, tak? Ciała jest trzydzieści, powiedzmy sześć przecinek sześć, natomiast różne nasze organy, na przykład jelita, są cieplejsze niż trzydzieści sześć i sześć, tak? Bo one pracują cały czas. Nawet jak ja tutaj stoję, chodzę, to moje mięśnie tutaj jelita pracują, więc one mają troszkę wyższą temperaturę, dlatego woda powinna być ciepła. Czyli tak trzydzieści osiem, około trzydziestu ośmiu. Tak jak mamy szklankę wody, ona jest w trzech czwartych, nalaliśmy na przykład z butelki mineralnej, to powinniśmy dodać jeszcze troszkę wrzątku, żeby ją zagrzeć, żebyśmy czuli, to nie ma być letnia woda, to ma być woda ciepła. Dobrze, a jak powi- powiedzieliśmy sobie, że powinniśmy pić przynajmniej dwa litry na dzień. Tak naprawdę sportowcy, zależy jakiej dyscypliny, zależy jakie, kiedy są przed zawodami, czy są przed zawodami, po zawodach, w trakcie, jakie to są zawody, spożywają od trzech nawet do siedmiu, bo to zależy, jaki po prostu jest konkurencja. Natomiast dla normalnych ludzi, którzy, normalnych, takich jak powinni ćwiczyć dwa razy w tygodniu, no to jest przynajmniej trzy litry. Przynajmniej. Żeby płukać organizm. Eee, dobrze. To jak powinien się zacząć taki dzień takiego sportowca, żeby on do, dobrze mógł ćwiczyć? Wstaje i co robi? Pije wodę, super, bardzo dobrze, pije wodę. Tam też osoby podnosiły ręce, widzę, że już wiemy, w którym kierunku e, idziemy. Rano, e, tak na, narysuję, o.
Tuż po wstaniu, tuż po wstaniu, czyli w momencie, gdy wstajemy, no plus czas przygotowania wody i dojścia do kuchni, to są dwie ciepłe szklanki wody, żeby pomóc jelitom po nocy się oczyścić. I to też, to też mocno się łączy z medycyną chińską, to też no, ten mikrofon chce, mikrofon chce, żeby do niego mówić. To też się łączy mocno z medycyną chińską i to też, też naukowcy udowodnili. Po prostu po nocy jelita są odwodnione. Po nocy organizm jest niedotleniony, więc przydałoby się jeszcze tutaj okno otworzyć w, momen- w tym momencie. Pijemy dwie szklanki ciepłej wody. To pomaga naszym jelitom się nawodnić i pozbyć treści jelitowej z wczorajszego dnia. W tym momencie dopiero tutaj, tutaj perystaltyka się poprawia i często osoby, które to stosują, tak jak ja, piją dwie szklanki i do łazienki. Dlaczego? Bo jelita się uruchomiły. Dobrze, następnym razem tutaj już za pół godziny, trzydzieści minut około, śniadanie składające się z tych produktów, które tam wymieniłem na poprzedniej kartce, z tej piramidy harwardzkiej. Czyli tutaj jest śniadanie tak, aby się szybko strawiło. Zaraz będę mówił, co zrobić, aby się jedzenie szybciej trawiło, bo sportowcy nie robią tak, że jedzą obiad i później idą godzinę leżeć. Oni nie mają na to czasu i ich organizm nie wytrzymał takiego leżenia, bo to jest zbyt duże włożenie energii w trawienie, zamiast, zamiast w regenerację. Po śniadaniu, około dwie godziny po jedzeniu, bo nie, nie, nie pijemy w trakcie jedzenia, bo rozcieńczamy, przez co organizm musi wytworzyć więcej soków trawiennych lub nie dotrawi posiłku. I jedną godzinę przed. Tutaj pijemy, tak narysuję, około trzech szklanek takiej ciepłej wody. Obiad. Tutaj nie łączymy, tak jak już wspomniałem, wody z posiłkami. Nawadniamy tutaj organizm, pomagamy dalej wchłaniać się tym składnikom odżywczym ze śniadania. Następnie tutaj jest obiad, później znowu są trzy szklanki, tak jak wspomniałem w tych odstępach.
Ewentualnie pyta, pytanie, jaka to jest dyscyplina. Czy niektórzy sportowcy jedzą cztery pięć posiłków dziennie, inni, inni trzy, więc tutaj pomiędzy posiłkami so, jest, jest woda, ostatni posiłek lekki, żeby nie obciążać organizmu na noc. O, około dwudziestej to jest maks. Tak, mówi się, że osiemnasta, po osiemnastej nie powinno się jeść, żeby, żeby nie przytyć. No to nie jest prawda. Po osiemnastej nie powinno się jeść, żeby nie obciążać organizmu, bo jak ktoś ma odpowiedni ruch, to on i tak nie przytyje po tej osiemnastej, jak zje. Tylko że jego jelita, jego organizm będzie obciążony trawieniem. I ostatni posiłek, jak się strawi, jedna szklaneczka wody przed snem. Czy to jest zrozumiałe, to co teraz powiedziałem? Tak? Dobrze, super. Dobrze, tutaj opowiedzieliśmy sobie o wodzie. Tak? Tak? Generalnie wszystko zależy od tego, jak, ile wody na co dzień potrzebujesz. Dwa litry, dwa, trzy litry powinno być samej wody. Tak? Samej wody, bo w ryżu masz bardzo dużo wody, w chlebie masz bardzo dużo wody. Samej wody, oprócz tego. Tak, plus. Samej wody, bo ona jest potrzebna nie tylko, żeby się nawodnić, bo jesz dużo pomidorów, tam jest też dużo wody. Pomiędzy posiłkami nawadniasz się, żeby pozbyć się toksyn. Zup, zupę traktujemy jako posiłek. Wszystko, co jest w wodzie e, rozpuszczone, czyli zupy, herbaty, organizm traktuje jak posiłek, to zalega dłużej w jelitach. Dobrze, i teraz e, już trzecia kartka, którą zapełnię. Powiem wam, jak powinniśmy e, łączyć posiłki. Ja uczę ludzi, aby tutaj są e, produkty mięsne, tłuszcze, węglowodany złożone, owoce i tutaj są warzywa nieskrobiowe. Czyli tak, ja, ja uczę ludzi w ten sposób. Produkty mięsne łączymy z produktami nieskrobiowymi. Tłuszcze, czyli takie jak oleje, łączymy z produktami nieskrobiowymi, czyli ogórki, pomidory, węglowodany złożone, czyli zboża też łączymy z warzywami nieskrobiowymi. Owoców w ogóle z niczym nie łączymy.
Natomiast nie łączymy, nie łączymy produktów mięsnych ze, z węglowodanami złożonymi, olejów z węglowodanami złożonymi oraz produktów mięsnych z tłuszczami. Dlaczego? Ponieważ te produkty mają zupełnie inne P H trawienia i organizm musi włożyć więcej energii, żeby to strawić. Produkty mięsne trawią się w troszkę niższym P H, czyli bardziej kwasowym, a na przykład węglowodany złożone w bardziej zasadowym. I to jak zjemy to razem, to właśnie później jest, leżymy pół godziny po posiłku, no bo organizm teraz trawi, nie przeszkadzać. Także moi klienci, ja im rozpisuję plany żywieniowe pod właśnie tymi trzema zasadami. To są podstawy, których ja uczę, dzięki czemu oni mają efekty szybciej, lepiej. Ostatnio jedna, jedna klientka, nie, nie powiem imienia, bo szanuję jej prywatność, powiedziała mi wczoraj, dziewięć treningów, osiem kilo w dół. Także myślę, że coś wiem na ten temat, na temat żywienia, na temat y, suplementacji, w jaki sposób pomóc ludziom. Mam nadzieję, że mój wykład był dla Państwa interesujący, sporo się dowiedzieliście i jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do mojego stanowiska, chętnie na nie odpowiem. Dziękuję.
Łukasz Kolasinski, dziękujemy bardzo.